Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie wszystkich Was witam w nowym roku 2021. Teraz mamy pierwszą konferencję w nowym roku, więc takie krótkie życzenia. Zastanawiałem się, czego Wam i sobie życzyć. I tak pomyślałem sobie, że słyszeliśmy dużo słów życzeń, które mówią o szczęściu, zdrowiu, nawet Bożego błogosławieństwa czy Bożej opatrzności. Ja myślę, żebyśmy popatrzyli na ten kolejny rok, że to jest kolejny rok dany nam jako wielką szansę zbliżenia się do Pana Jezusa, bo każdy rok przybliża nas do spotkania z Nim w Królestwie Niebieskim, dlatego tym bardziej życzę Wam nieba, życzę Wam wiary w to niebo i niech niebo przemienia nasze serce i myślenie w tym nowym roku 2021. Ale wracamy, moi drodzy, do naszych rozważań, naszej formacji, które tak można powiedzieć nie za bardzo fortunnie nazwałem, właśnie, które mniej więcej brzmi tak, że nie taki <laughs> diabeł strasznie go malują. Nie chcę mówić o diabłach, ale chcę mówić o takim niesamowitym doświadczeniu, które mi jest bardzo bliskim, dlatego że zatrzymujemy się oczywiście na dziejach apostolskich, na 16 rozdziale, w którym jest opisane cudowne uwolnienie z więzienia. Do czego Was zachęcam, bracia? Przede wszystkim do tego, żebyśmy ten cały tekst potrafili przemedytować, szczególnie od wiersza 25 do 34, do momentu, kiedy no właśnie stał się cud w tym więzieniu. Nie chciałbym teraz tego czytać, ale chodzi o to, żebyśmy spróbowali wejść w to, co się tam wydarzyło, żebyśmy zobaczyli, że Pismo Święte to nie jest legenda, to nie jest jakaś tam, nie wiem, mit jakiś opowiadający, bajka, która gdzieś tam może się wydarzyła, może się nie wydarzyła. To, co się tam wydarzyło w tym więzieniu, naprawdę się stało. Święty Paweł wraz z Sylasem zostali złapani, zostali osadzeni w więzieniu. I dlatego nie ukrywam, że to doświadczenie z perspektywy mojej posługi w areszcie śledczym jest mi bliskie. O czym chcę wam dzisiaj powiedzieć? Właśnie to, że czasami można byłoby powiedzieć tak, że jeżeli coś złego nam się dzieje, to jest przekleństwo. Na przykład, tak? Trafiać ktoś do więzienia, ja już sobie w życiu nie dam rady, sobie nie poukładam swojego życia. Trafił mi się wypadek, może coś tragicznego się wydarzyło, jestem ciężko ranny, może jestem inwalidą, więcej, coś w życiu się mi nic więcej nie wydarzy. I często poprzez pryzmat doświadczenia no złego, doświadczenia bardzo trudnego cierpienia, zawinionego czy niezawinionego, nagle ja patrzę z perspektywy takiej, że wszystko już jest nieważne, wszystko chcę w swoim życiu zniszczyć, że już się nic nie jestem w stanie wbudować na nowo. Dlatego kiedyś ojciec John Bashobora powiedział takie piękne zdanie, które mi bardzo utkwiło w pamięci. To jest to, że Nie ma trudnych czasów, ale są zadania, które trzeba wykonać. I często, moi drodzy, bycie właśnie w takiej trudnej sytuacji, w tym doświadczeniu jest bardzo konkretnym zadaniem. Jeżeli będę patrzył tylko po ludzku, czyli oczyma tego świata, swojego egoizmu, swojego szczęścia, no to będę patrzył z perspektywy takiej, że rzeczywiście tak, już się nic więcej w życiu moim dobrego nie stanie. Jak już trafiłem do więzienia, to znaczy, że będę już wytykany palcami i nic nie jestem w stanie w życiu już osiągnąć. Już niczego nie będę nie posiadał. Zawsze będę na marginesie życia. A tu nagle się okazuje, że doświadczenia więzienne świętego Pawła i Sylasa są niesamowite, dlatego że są naznaczone nawróceniem. Nawróceniem zarządcy więzienia, który nagle patrząc, spodziewając się, że wszyscy więźniowie, którzy doświadczyli tego trzęsienia ziemi, kiedy te drzwi cel się otworzyły się, to znaczy, że będą uciekać i ich nie będzie. A tu nagle niesamowite, dlatego że wszyscy są w swoich celach, każdy na swoim miejscu. Nie musi umierać, nie musi popełniać samobójstwa, nie musi czuć się winny tej sytuacji i nagle w tym doświadczeniu widzi Boga. I dlatego, moi drodzy, ważne jest to, żebyśmy spróbowali właśnie poprzez pryzmat świętego Pawła widzieć Boga w takiej właśnie sytuacji. Nawiążę do swojego też doświadczenia mojej pracy jako kapelana więzienia. To to, że czasami patrzę na osoby osadzone, które bardzo szybko jakby trafiają do aresztu, nasiąkają, można powiedzieć, kulturą więzienną, tym złymi relacjami. Bardzo szybko podporządkowują się pewnymi sytuacjami. Są osoby, które jednak przez kilka lat potrafią stać właśnie w swojej hierarchii wartości i życia i dzięki temu potrafią wytrzymać. To zło nie przenika w ich serce. Patrzę na różne reakcje ludzi, którzy przeżywają to cierpienie i jestem pełen podziwu dla tych, którzy potrafią odeprzeć ten atak. I spotkałem takie osoby i dla nich naprawdę mam ogromny szacunek, bo też kiedyś się zastanawiałem nad tym, jak ja bym się zachował, co ja bym zrobił, jak bym żył, co bym w tym momencie musiał zrobić. Dlatego, moi drodzy, istotą jest to, że święty Paweł i Sylas, trafiając do tego więzienia, posiadając ogromną wiarę w Boga, taką wiarę, która nie była tylko, można byłoby powiedzieć, że mi się coś wydaje, ale oni wiedzieli, dlaczego oni tam są, wiedzą, dlaczego idą ewangelizować i wiedzą, że za Ewangelię, którą głoszą, przez świat będą odrzucani. I tak byli odrzuceni właśnie poprzez doświadczenie więzienia. I właśnie w tym doświadczeniu zaczęli widzieć Boga, modląc się, to jest bardzo istotne. O tym będzie następna katecheza, ale właśnie, że mieli tą siłę łaski, ponieważ byli w komunii z Bogiem. Dlatego ja chcę was zaprosić do tego, żeby Spróbować właśnie, to się tak nazywa w życiu duchowym, rozeznawanie duchów, to znaczy, żebyśmy zobaczyli, skąd coś podchodzi, co możemy z tym uczynić. Jeżeli mam świadomość rzeczy trudnych, no to właśnie po to, żeby wiedzieć, że potrzebuję Pana Boga. Bo myśmy się czasami przyzwyczajamy do tego, że ja nie potrzebuję Pana Boga. Ja wszystko mogę robić sam, nawet mogę ewangelizować sam, bez Pana Boga, bo mi się może coś wydawać. Bo ja będę teraz mówił, a zobaczcie, że znakiem ochrzczenia tego człowieka, tego zarządcy więzienia, był cud Boży za sprawą właśnie, kiedy widział właśnie świętego Pawła i Sylasa. I to jest właśnie niesamowite. Nie ukrywam, że od razu nasuwa mi się przykład świętego Maksymiliana Marii Kolbego, który, można było powiedzieć, już święty za życia, ale Pan Bóg zaprosił go do życia męczeńskiego właśnie w obozie koncentracyjnym. Można powiedzieć, a dlaczego tak jest? No dlatego, że potrzebny tam był kapłan, potrzebne było świadectwo. Słyszałem też świadectwo później jednego ze współwięźniów księdza Maksymiliana, pana Mariana Kołodzieja, który mówił o tym, że kiedy był razem właśnie ze świętym Maksymilianem w tym placu, po ucieczce jednego ze współwięźniów, jaką ogromną siłę dał ten przykład świętego Maksymiliana. Jaką ogromną siłę jego śmierć męczeńska dała im dla życia. Że warto zawalczyć o życie, że warto widzieć życie w tym, co nie jest Boże, czyli w grzechu, w nienawiści, ale właśnie tą świętością święty Maksymilian oświecił serca wielu. I być może jest tak, że w naszym życiu nie widzimy to, że jesteśmy wezwani do tego, aby być takim Bożym światłem. Bożą łaską, która dla wielu, którzy chodzą w ciemności, stanie się taką drogą do tego, żeby się ochrzcić, żeby na nowo uwierzyć w Pana Boga. I nie przez słowa, ale przede wszystkim poprzez czyn. Poprzez to, że oni trwali, byli. Nic nie musieli specjalnie mówić, ale byli. Ich obecność przemieniła to miejsce serca drugich ludzi. Dlatego mi się wydaje, że trzeba by było spojrzeć z tej właśnie perspektywy na nasze życie, nie? Żeby się nie bać swojego życia, żeby nie bać się trudności, które są. Możemy czuć lęk, ale nie wiedzieć, co się może wydarzyć w naszym życiu. Ale poszukujmy przede wszystkim relacji z Bogiem i siły w Bogu, bo od Niego tak naprawdę wszystko zależy. Chciałbym, żebyśmy w tym pierwszym tygodniu spróbowali porozmawiać o naszych kryzysach, o naszych problemach, żebyśmy się też może podzielili w tych sytuacji, których naprawdę nie widzimy. To właśnie też o to chodzi, że ja dzisiaj nie widzę tam Pana Boga, ja dzisiaj nie widzę możliwości zmiany swojego życia, ja nie widzę możliwości tego, żeby wyjść ze swoich kłopotów. Porozmawiajmy o tym. Porozmawiajmy też o tym, że Te kryzysy też są sytuacją, w której Pan Bóg nas zaprasza do tego, żeby wyjść z naszych przyzwyczajeń. Trzeba zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje w moim sercu, czy pragnę pójść drogą Pana Boga. To są takie pytania, które warto na nie zwrócić uwagę i do tego Was zapraszam, żeby zobaczyć drogę swoją, jako też drogę Jezusa Chrystusa. Jeżeli naszego Zbawiciela nie oszczędzono, to dlaczego nas mają oszczędzić do końca? A cierpieć z miłości jest drogą naszego życia. Niech to doświadczenie świętego Pawła uczy nas, że wszystko dzieje się w Bożej opatrzności. Amen.